Siema widzowie! Dziś przetestujemy Grim Client na serwerze rapy.pl. Jeżeli chcecie zgarnąć Grim Client za darmo, musicie zostawić jakiś miły komentarz i Discord username. Wyniki będą dostępne na Discordzie Grim Client. Dobra, to przed gierką zrobimy config, który znajdziecie na Discordzie Grim Clienta. Ustawimy jakieś podstawowe rzeczy i kilka visualsów. Całość jest już gotowa, więc możemy wchodzić na serwer. Dobra, jesteśmy w kolejce i czekamy na duela. Na początkowy kit sprawdzimy Axe. Bicie przez tarczę działa i przeciwnik musi skapitulować. As win, lecimy dalej. Jak widzicie, Grim rozwala na Axe, więc sprawdzimy limity na innych kitach. Delektujcie się tym zajebistym gameplayem.